Ja mogę, no dają to biorę, nie?
Kurde. Mam ochotę na zabicie dusi.
Okej, znalazłem ciało. Poproszę
Drugie ciało jest w specimenie.
Okej, wasza lokalizacja.
O, no to jeżeli chodzi o specimena, czy czasem Grzesiu nie zaczyna od specimena zawsze?
Nie, ja byłem z Grzesiem i tam nie było killa.
Tak. I ja myślałem, że to był tata, bo jak wchodzi do specimena, to on się zatrzymał przed, jakby w tej tunelu, nie? I myślałem, że on będzie impostorem.
No właśnie, wszedł do specimena, tam zginął. Osoba z laba sekundę temu, niech mi tylko powie.
Myślę, że pytanie o pozycję jest takie błędne, bo i tak impostor wie, gdzie zabił, także może powiem już od razu, gdzie jest ciało. Ciało jest przed wejściem, jak się zapala światło przed tymi drzwiami. Do zapalenia światła.
No to czekajcie, kto się tam przy O2 kręcił?
Poczekaj inaczej. Jedna osoba z laba.
No to ja byłem.
Dobrze. Dwie osoby teraz nad nimi co biegały, Grzesiu i Panku.
Ja powiem wam info na temat staty.
Już przy Ponsach.
Znaczy nie, no Grzesiu gdzieś tam w ogóle był
Ale biegaliście razem, byliście mniej więcej na Witalsach, tak oboje?
Znaczy Wiesz co, ja go nie skliruję go z
Nie lataliśmy razem.
Niebieski.
killa jednego.
Ale ja nie chcę, żebyś tego killerował, ja go kliruję. Tylko i wyłącznie.
Nie, ja jestem crewmate'em, Już nie...
Panku byłeś na Witalsach.
Właśnie, no ile mają ciała? Ile mają ciała i które jest starsze?
Niebieski ma 17 sekund, a Dusia nie wiem, Dusia szczerze jak
Taty jest
Dusia jest sekundowym ciałem.
Dusia
Ogólnie to dajcie powiedzieć też komuś innemu. Julka, ty masz jakieś info?
Mówię, że tata wbiegał dolną dekontaminacją i killer też wbiegał dolną dekontaminacją, bo ja byłem tam zrobić układankę.
Ja chciałbym poznać osoby z O2, bo tam były trzy osoby.
Ja byłem w O2, był czarny, była Dusia i ktoś jeszcze był.
I ja byłam.
Cztery osoby były.
No i ja, woda.
I woda.
No to moment, są dwie osoby na panelu, Tak?
A Julka, może gdzie jesteś teraz? Powiesz mi.
Julka napisała ogólnie na czacie.
Jestem za drzwiami od górnej dekontaminacji.
No to kolego, aggressive vote na ciebie, ponieważ ciało w dekontaminacji, znaczy w specimenie.
Ale to równie dobrze mógł być. To równie mógł być Grzesiu, ale poczekaj.
Tylko i wyłącznie on.
A
Nie mógł być Grzesiu. Dlaczego? Ponieważ ja... Nie, posłuchaj mnie teraz. Grzesiu nie mógł być, ponieważ jak ja wbiegłem do specimena, robił tam tego Simona, wyszedł razem ze mną, byliśmy później na adminie.
I tam
nie mógł go zabić. I tata wchodził do specimena. Czyli Grzesiu nie mógł zabić.
Tak.
Skoro Julka mówi, że do dolną dekontaminację...
Kto, jeszcze raz.
A wchodził tylko tata specimenem, no zostaje tylko i wyłącznie Julka.
A ktoś był jeszcze a ktoś był w labie jeszcze? Ktoś był w labie jeszcze w ogóle? Bo ktoś...
ja byłem.
Boże.
No i mijałeś się z nim?
No nie, nikogo nie widziałem. No, światła były też ale górną deką nikt nie wychodził, bo ja na skanie byłem.
to ktoś... ale Ale te ciało jest fakt tam w tym pomieszczeniu na środku, czy w deku którymś?
Na środku musi być. Musi być na środku, bo jest jedna główka. Ewentualnie gdzieś tam, bo wchodził tam tata. No.
No to Julka w sumie sas trochę. Mnie nie podejrzewają. Też byłem przy tym killu.
Powiem tak.
Zależy gdzie ciało, to gdzie to już mogę skierować.
Na nich, gdzie ty pobiegłeś, jak wybiegałeś?
W specimenie nie masz wenta, to nie zwentowałeś.
Ja gdzie ty pobiegłeś, wybiegałeś z...
do
Ciało na O2, tak?
Nie, nie, nie. Ciało jest w adminie.
Do 2 wybiegłem w weaponsach i mnie tam widział Grzesiu.
Ja widziałem, że doszedł do 2.
Ciało jest w adminie.
Nie wiem, Nie wiem skąd.
A wiecie ile ma może? Ktoś...
A COVID czas był wcześniej na O2 i on wybiegał z O2, mijał się ze mną. Jak ja wchodziłem.
Kto był w specimenie? Bo ktoś powiedział, że nie mógł wywentować w speci. I z kim jeszcze byłaś?
Ja byłam w specimenie, ale do mnie dobiegł limonkowy. Nie wiem,
Panku, ale nie wiesz od której, czy od dołu, no, czy od góry?
Ja od góry biegłem, od laba.
Ja nie
Czy ja cię widziałem czasem? Prawą stroną wybiegałeś chyba z office'a.
On wbiegał do laba normalnie. Na pewno.
Ja biegałem normalnie od laba i widziałem wodę, jak stoi na misji tym downloadzie i robiła downloada, a ja nawet jeszcze nie skończyłem zrobić 1, 2, 3, 4.
No, czyli moment. Ja jestem w tym.
Czekaj, na adminie, czekaj. Kurczę, no nie wiemy jak stare jest ciało, nie? W sumie runda nie była jakaś specjalnie długa.
Słuchaj, no sądzę, że woda nie zdążyła zabić i wejść do...
No nie, no znaczy, jeżeli panku mówi, że ona robiła download, no to raczej nie.
I nawet robię tam drugi.
Ile runda trwała? Z 30 parę sekund?
Krótka była bardzo.
Krótka była.
Ja zdążyłem tylko lodzika zrobić i odkliknąć przycisk lobby, to już wszystko.
Zrobiłem weaponsy o dwa i
No to ja więcej.
drzwi otworzyłem dwie pary.
Ja zdążyłem pójść na początek na admina, później zrobić kartę lodzika pod labem, kliknąć w labie, jeszcze pójść na dropshipa, zrobić taski i teraz być przy drzwiach przy elektryku.
Kurna, ja sobie próbuję przypomnieć, kto był przy double killu i jak to było, już mam sklerozę, kurwa, nie pamiętam.
Double killa nie było.
Ale nie było, znaczy dwa ciała były, ale to w prawej stronie. O dwa były cztery osoby wtedy.
No.
Cztery osoby. No nie, na siedmiu jest, więc wiecie. No i dobra.
Wtedy trzeba głosować, nie?
Tak.
Mój mózg już nie myli.
To się może udać. Oj, już prawie odpalałem światło. Czy kto w ogóle w tym lobby ktoś... Czy ktoś w tym lobby w ogóle się tutaj do świateł rusza?
Czarny.
Tak?
Pomarańczowy. Ty byłeś na admin panelu, nie?
No.
I kojarzysz moment, w którym, nie wiem, do ciebie dobiegłam czy coś?
Tam parę razy byłaś, biegałaś przecież.
Tak. I powiedz mi, czy ty widziałeś gdzieś, w sensie czy w ofisie, czy adminie, poza mną, czy gdzieś była główka wcześniej? W sensie byłeś sam, czy była gdzieś jeszcze główka? Bo ogólnie były drzwi zamknięte prawe i lewe i nagle Boże, przepraszam, czarny przybiega tam do nas od lewej strony, a prawe i lewe drzwi były zamknięte.
Akurat w pewnym momencie ja byłem na Vitalsach akurat jak ciało padło i wtedy wiem, że tam był Grzesiu i...
Ale jeszcze wcześniej. I generalnie teraz jeszcze dodatkowo.
A gdzie?
Czarny wybiegał właśnie z ofisa lewą stroną. Nie wiem, z kim biegł, widziałam tylko, jak czarne nóżki biegną i generalnie na wejściu z ofisa lewą strony jest ciało.
Ale powiedz mi, gdzie jest w ogóle ciało? Gdzie jest ciało?
Gdzie ciało?
Przy wyjściu z admina po lewej stronie na drzwiach.
Tak, ale woda.
A drzwi zamknięte?
Te już otwarte.
Otwarte.
Gdzie jest Julka? Tak zapytam się.
Ja się chowam w adminie.
Kręcił się tam.
Tak.
Woda, woda. Powiem ci, dlaczego nie mogłem zrobić tego killa. Bo stałem cały czas na Witalsach i ciało ma około 8 sekund, więc to nie mogłem być ja. W dodatku byłem na staku z Grzesiem na Witalsach.
Tak. A która osoba do nas przyszła na
No ale to czekaj,
Ja tylko powiem, że mamy dalej
witalsy?
no ale czekaj, ale dobra, tak czy siak,
dwóch impostorów, a Woda mówi, że widziała czarne nogi. To mógł być Mempaj, mógł być Grzesiu, który ma też outfit czarny.
ale ogólnie ty wybiegałeś, w sensie wybiegałeś z tego admina, więc nawet gdyby musiałbyś się natrafić na to ciało, a nic nie zgłaszałeś.
Ale poczekaj, wybiegałem w tym momencie i w tym momencie chciałem kliknąć report, ale jesteś pierwsza.
Ja też chciałem.
No i teraz coś według mnie kręcisz.
Nie wiem.
<laughs> Nie, ty
Nie, nie, nie.
Nie, on nie kręci, on jest czysty z tego killa.
biegłeś i nie, nie, czekaj, Boże, nie, czekaj.
Niech się kłócą, niech się kłócą.
Ogólnie ja wybiegając z admin panelu widziałam wtedy, jak ty biegniesz, zdążyłam dobiec na Witalsy i wybiec lewą stroną, więc nie, ty byś już dawno na to ciało się trafił.
No to elegancko. Robimy głosowanie w ostatnich 10 sekundach.
Nie wiem, jak mnie widziałaś na zgaszonych światłach, ale okej.
Co?
Nie wiem, jak mnie widziałaś na zgaszonych światłach, bo ja ci
A
No to
biegłem.
No mówię, że
co robił pomarańczowy?
skąd ty wiedziałeś, że tutaj?
A co robił pomarańczowy?
zamknięte drzwi. Bo to jest na admin panelu.
Byłem na tym panelu, poszedłem na Witalsy, na Witalsach padł frag i wybiegłem w stronę elektryka.
I tak za
Grzesiu tam
Prawą stronę.
zamknięty drzwi na czarny.
Woda na kogo? Razem.
Mi
Czarny. On za zamknięte
Ale
Razem.
nie jest czarny.
drzwi, on stał
Można jeszcze drugiego wołta zrobić, bo są światła.
Ale strollowałaś.
Easy. Easy.
Impem jest, ja daję
Easy.
Idealnie.
Ktoś psuł światła.
Czas zgasiłem światło.
Ktoś psuł światła.
Ja psułem, żeby czas minął.
No.
Na emergency, a co?
Wszyscy napierdalali.
Wyłączyłem dwa prawe. Taką, raz.
No właśnie.
Ale po co? Po co?
Wyłączyłem dwa prawe pierwsze.
Na pewno widziałaś czarnego woda?
Ale i tak byś przecież zdążył
No.
Mówię.
przycisk, bo jest przecież kill cooldown większy od emergency.
Na pewno widziałeś.
No. To ja tak i tak dałem.
Mogę wytłumaczyć.
Wcale, że nie, bo jeżeli jest dwóch impostorów, ja tak często robię. Jeżeli jest dwóch impostorów, a światła są wyłączone, wystarczy, że jeden impostor wyłącza cały czas światło, a drugi tylko zabija.
No i tak, dlatego pytałem, a Grzesiu się przyznał, że wyłączał.
No i dobra.
Tak, mówię wprost, no. Ja wiem, że czarny
No i generalnie mogę wytłumaczyć jeszcze raz sytuację z czarnym.
był clear.
Ale ogólnie mogę wytłumaczyć jeszcze raz.
Czy to mógł być pomarańczowy? Poczekajcie, czy mógł to być pomarańczowy, który był na admin panelu, wywentował się tylko na zewnątrz, zabił i wywentował się z powrotem?
Nie.
No to ona by to widziała na admin panelu, jak stała ze mną.
Nie, on cały czas stał. No i generalnie nawet patrzyłam dokładnie, gdzie on jakby stoi i nie stał cały czas w tym samym miejscu.
Aha, wy wyście razem stali. Dobra, okej.
Jeszcze raz przypomnę sytuację, o co mi chodzi. Ja ogólnie biegłam do admina i za mną zamknęły się drzwi. Zdążyłam sprawdzić ten, troszeczkę chwilę postać na Witalsach, potem pójść na admin panel, zobaczyć, tam jest pomarańczowy.
To jest do wygrania. Chyba że wywołtują kogoś teraz.
I jeszcze troszeczkę czasu minęło i dopiero i właśnie do mnie zbiegł czarny z lewej strony, w sensie do admin panelu wbiec
To musiał to być on. No to musiał być to on.
Nie, to nie był on, na Witalsach był ze mną.
generalnie, ale on nie musiał zabić, Boże, nie rozumiesz czegoś tutaj?
Rozumiem,
I
Mógł widzieć ciało i nie zgłosić.
że dwa kile padły wtedy chyba.
poszłam potem zobaczyć, lewe i prawe drzwi dalej były zamknięte. Więc nie wiem, co on mógł gdziekolwiek tam robić, ale generalnie przyznał się, że robił jakiegoś taska, ani nic.
A co Julka
Dlatego...
Ale on na
robiła potem, jak była w
Ale
Witalsach stakował się ze mną.
adminie?
powiedziałaś, że drzwi były otwarte.
Ja się chowałem.
Boże, przy killu potem, jak już ciało leżało, to były drzwi otwarte, bo potem jeszcze dużo osób było do tego admina.
Czyli ktoś musiał przebiec po tym. Czyli być
No i właśnie...
W momencie,
może drugi impostor, bo było dwóch przecież, tak?
Tak.
kiedy kill padał, ja byłem na Witalsach.
Być może drugi impostor po prostu otwarł i przebiegł sobie.
Jak kill padł, to my wyłączyliśmy tego. Wyłączyliśmy admina i przyszliśmy na admina.
No jak kill padł, to Jak kill padł, pomarańczowy, fioletowy i różowy byli w adminie.
Jak kill Nie, jak kill padł, to ja byłem na Witalsach akurat z Grzesiem.
A, no to już zbiegłeś. No nie wiem, ja się chowałem w biblioteczce.
Dobra, no ale generalnie i była taka sytuacja jeszcze, że ja właśnie wybiegłam z admin panelu, widziałam ten różki czarne, jak biegną w lewą stronę.
Nie zagłosuję w ogóle, powiem, że nie zdążyłem.
Poszłam na Witalsy i dopiero wybiegłam i wtedy dopiero zgłosiłam ciało.
No to Grzesiu był razem. Grzesiu, tak to był razem.
No, bez kitu.
Ale Grzesiu nie zabił, no.
Co? Nie, ja daję na Julkę, jest podejrzany od pierwszej gierki jest podejrzany Julka.
No to co, że nie zabił? No to co, że nie zabił?
A.
No i bardzo dobrze.
Czemu z was nikt nie pamięta pierwszych rund? W pierwszej rundzie było powiedziane, Julka widziała dwie osoby wchodząc do deko.
Ja przed chwilą powiedziałem.
Jakim sposobem, jak na Witalsach byliśmy tylko Paweł, Grzesiu i ja.
Dokładnie.
Czemu nikt tego nie pamięta?
Bo człowiek ma to.
Ej, serio,
Easy.
Pamięć
wiedziałam.
Bo powiedziałem,
Easy.
Naprawdę.
ale ja powiedziałem.
Moment.
Bardzo spokojnie zagrałem tą rundę.
Ja pamiętałem, powiedziałem.
W ogóle się nie ten...
Trochę późno, trzeba od razu powiedzieć.
Mieli czas.
Zrobię dwa zadanka w O2 i pójdę na kamery. Dwa zadanka w O2 i na kamery. I przy okazji światełko zapalimy. Chyba że ktoś wcześniej zareportuje kogoś. Nikogo nie ma. O2 nikogo nie ma. Czarny wybiega, okej. Panku chyba szukał już ciała. Zielony office. Julka do góry, krewczas znowu na dole. Julka idzie.
Gdzie?
Gdzie?
Kurwa, ale jestem trochę idiotą.
O, możliwe. Patrzę na poprzednią rundę.
A, to już wiem gdzie.
Czemu? Nie, poprzednią rundę zginąłem, co miałem zrobić?
<laughs> Musiałeś.
Ale nikt nie pamięta z was.
Dobra, ale zajmijmy się tą rundą teraz, no.
Dobra, nieważne.
Ale ja padłem.
Gdzie jest ciało? W labie gdzieś, tak?
No w sumie w deko, na drzwiach Tak zbugowane.
Które?
Na górnym.
Ale górnej czy dolnej?
Górnej,
Górnej.
Górny, bo ja widziałem na kamerach pan Ku, jak wybiegał do laba i widziałem też Julkę, jak wybiegała do laba, widziałem Kowiczosa na Vitalsach i widziałem Empaja, który był w O2.
Tak?
Kurde, najgorsze jest to, że impostor
Jak długo ciało ma?
18 sekund to mógł się nawet zwentować, nie? Tak naprawdę
Dużo gada.
kill poszedł pewnie od razu, jak tylko się skończył.
Ale już w dekontaminacji czy przy dekontaminacji?
Ogółem impostor pewnie siedzi w deko.
Ja bym chciał tylko zaznaczyć, że zazwyczaj tata z Grzesiem raszują specimena razem.
No, tylko że ja raszowałem już dwa razy i dwa razy zostałem zabity na początku przez Grzesia, czy tam raz to sobie już
A teraz gdzie byłeś? A teraz gdzie pobiegłeś?
Teraz jestem na Weaponsach, robię meteoryty.
O, teraz poszedł się zemścić na Grzesiu.
Teraz była tam woda i był tam...
Pomarańczowy, ja byłem.
A dobra, inne pytanie. Czy ktoś jest aktualnie w specimenie? No, to masz odpowiedź.
Cisza.
Ale podejrzewam, że ten kill po prostu był od razu ci, co raszowali, zabity, węd, szybki, tak.
Od razu 10 sekund, od razu 10 sekund, jak tylko minęło, od razu, dosłownie, bo ja zdążyłem tak.
Gdzie byłeś, żółty? Żółty, jakiego miałeś ruta?
I zrobiłem
paliwko prawe, pobiegłem, zrobiłem sobie temperaturę, wyszedłem z lapy na Vitalsy.
Kurczę, to nie pasuje mi trochę. Za szybko żeś to zrobił, panie, za szybko.
No kolego, idealnie zrobiłem.
Widziałem, jak wbiegałeś do storage'a, od razu wybiegłeś, pobiegłeś gdzieś tam w prawo, ja wtedy zeszłem na Vitalsy, a ty tutaj już na Vitalsy wbiegasz od lewej strony po chwili.
No tak. Kolego, niestety. Niestety tym razem ci nie wyjdzie.
Dobra,
impostora.
No chyba wyjdzie.
No niestety nie wyjdzie, w poprzedniej rundzie ci wyszło, bo nikt nie pamiętał.
Pewnie drugi raz
Ja bym to skipnął na razie.
No to ja napiszę, żeby ludzie pamiętali.
Bo to jest faktycznie, jak to jest 18-sekundowy kill, to to mógł być każdy, bo każdy by zdążył praktycznie w inną stronę iść.
No, to też mogłeś być ty. No.
I dwóch impostorów.
A tym tata, ty dobiegłeś tam z admina, nie? Na te witalsy.
Dwóch impostorów na żółtego, żółty jest czysty, prosty.
No po pierwszej rundzie za bardzo nie mam podejrzanych. Być może to był czarny, który zabił i przybiegł do elektryka od prawej strony. Naprawić światła. W sumie nie zapytaliśmy czarny.
Nie, przepraszam, muszę to zgłosić. Kurwa. Dobra, Nixanix.
On kończył.
No.
Co to było?
Co było?
On kończył meteoryty, bo nam przerwaliście w poprzedniej rundzie.
Aha, dobra. Aha, bo ja biegam, robię meteoryty, mam szósty meteoryt, a Nixanik kończy, nie?
A ja ten, powiedzcie, bo ja jeszcze mam jedno pytanko, Mempaj. Ty dobiegłeś do elektryka z której strony?
Wiesz co, od początku rundy byłem w elektryku, do mnie Dusia dobiegła i potem ty dobiegłeś. Ja od razu raszuję elektryka.
Dusia, ty ten, bo znaczy, bo światełka nie zostały odpalone jakoś specjalnie szybko, szczerze mówiąc.
Ja odpaliłem.
No nie, bo robiłem w tym czasie download.
Dusia odpaliła, a potem Dusia wybiegłaś w którą stronę?
W prawo.
Nie, bo Nixanik mówię, to tak wyglądało, że no XD, nie?
Prawo.
Ja chciałem ci jeszcze zrobić bambuko i mówię, jak zrobię,
Słuchajcie.
Ale to wy przy tym elektryku staliście od samego początku, czy skądś przybiegliście do niego?
jak będę miał 15, to wyjdę szybciej.
To ja od samego początku, ja od razu z dropshipa Dusia do mnie nie dobiegła.
Ja mam pytanie.
Aha, czyli wyście stali tam po prostu cały czas.
Ja mam pytanie tak do całego lobby.
Ej, jest to możliwe.
Co jest bardziej prawdopodobne? Czy żółty, gdy nie zgadza mu się timing, on po prostu pobiegł do tego laba i wbiegł na Witalsy, chcąc sprawdzić, czy już ktoś leży. Wbiegał lewą stroną, czy po prostu zwentował z laboratorium do admina i wtedy wbiegł lewą
Co?
No to teraz pytanie do Froga, czy widział go na kamerach po prostu.
stroną na te Witalsy?
Wiesz co, ja powiem jeszcze inaczej.
Ja na Witalsach widziałem COVID-Czosa razem z Julką.
Dokładnie tak było.
No tak, bo wbiegł od lewej strony i mi to właśnie jebie, że był w laboratorium, a wbiegał od lewej.
Wiesz co, nie biegam od lewej strony, biegam od prawej strony.
Od lewej wbiegłeś.
Biegam od laba.
No nie widziałem, jak ja wbiegłem na kamery, to COVID-Czos już stał, natomiast Julka wybiegała od dołu.
Nie wiem, co ty widzisz, przyjacielu.
No to słuchajcie, jestem to ja albo Kowitczos, bo według mnie Kowitczos kłamie, bo wbiegał od lewej.
Ej, ale ogólnie to ja mam pytanie, tata, ty dobiegłeś do tych witalsów też od admina jakby, nie?
No ale ja nie byłem na Witalsach, ja nie mówiłem nic, że byłem na Witalsach.
Ej, inaczej.
Boże, weaponsy, pomyliłem się.
Jasnozielony, przypadkiem ty nie znalazłeś tego ciała? Kto znalazł?
No, dobiegłem, nie chcę.
Ja znalazłem, no.
Panku.
No, panku znalazł.
A kto był ze mną na Witalsach pierwszy? Kto był pierwszy na Witalsach?
Ja stałem cały czas, ale ja się tak bawiłem.
I gdzie wybiegłeś? I gdzie później?
No, na admina, sprawdziłem, kto gdzie stoi i pobiegłem od razu na laba.
Siemka, siemka, dzięki za followka, piona, pęk.
No właśnie.
Ej, tata, tyle.
I nie minąłeś żółtego po drodze, co?
Już odpowiedziałem 3 razy, że tak.
Ale generalnie, no, że ty jesteś...
Nie, żółtego nie widziałem. Ale powiem ci,
No właśnie, nie
Żeby
że tak.
widziałeś żółtego.
Były dwa głosy na żółtego, więc jestem w stanie uwierzyć, że impostorzy na niego zagłosowali.
Czemu? Ja zagłosowałem, czyli jestem impostorem.
No jesteś impostorem, bo chcesz mi teraz wrócić.
No i tak, zgadzam, że mógł
O kurde.
Dostałem głosa.
zrobić tamtego killa.
Fajne te głosy, takie
Masz cichego
Nie wiem.
niespójne.
wielbiciela, Frog.
Frog czasami lubi na siebie głosować, więc...
A rykoszetem.
Nie tym razem, byczku. Nie tym razem, byczku. Nie zagłosowałem na siebie. Tu mam ten minutowy quest. Więc... Tata wbiegł do góry.
Czy on się wywentował? Ktoś jest na elektryku. To będzie tata. Jestem przekonany. To będzie tata. Pierwszy raz zraszował. Tym bardziej, że teraz ktoś... Tata pobiegł na elektryka, no purpurowy, tak. Na ciało na elektryku, zgadza się?
Czekaj, bo ja widziałem Dusię przed chwilą w tym. Ty byłaś w elektryku, nie?
Ciało w O2.
W specimenie była przed chwilą.
Nie wiem, ja bym obstawiał.
Poczekajcie, poczekajcie. Kto odpalił światła? Znaczy, kto był przy... Aha, nie odpalone zostały światła. Bo powiem tylko tyle, jak światła gasły, ja wchodziłem na admin panel i jedna główka była na elektryku, więc dlaczego ta osoba nie odpaliła tych świateł? Po drugie...
No, może ona już tam leżała wcześniej.
Po drugie...
Nie, no, ciało dopiero
Nie, to jest ciało świeże.
Po drugie, wybiegałem z komsów na lewą stronę, tata biegł lewą stroną komsów do góry, ja pobiegłem za nim, nigdzie go tam później nie widziałem, więc mógł się wywentować do elektryka, zgasić światło i czekać na ofiarę. Tym bardziej, że później faktycznie na admin panelu osoba była na elektryku od samego początku, kiedy światło były zgaszone. Poza tym tata był podejrzany moim zdaniem też w pierwszej rundzie. Ale to są tylko przypuszczenia dalej.
Okay.
No dobra, a w końcu gdzie jest to ciało?
O jebany. Za tego killa, tylko z tego killa, żeby później ktoś się nie pomylił, jest czysty Julka. Ciało jest na elektryku.
No i zgadłem. No właśnie, bo
Ja to widziałem na
od samego początku była osoba, jak zgasły światła, była główka przy elektryku, więc po prostu killer tam stał i czekał na kogoś.
Dobrze, to może jeszcze osoby zostają z adminem.
Mało tego.
No to tata, w takim razie jaki jest twój ród w tej rundzie?
Poszedłem dokończyć meteoryty po raz trzeci, bo w pierwszej rundzie mi przerwali, w drugiej mi przerwali, później pobiegłem tak jak mnie widziałeś, zrobiłem słupek, później pobiegłem do
No to nie zrobiłeś słupka, ja już właśnie w tej chwili na ciebie No to ja w tej chwili na ciebie głosuję. Dziękuję.
Dobra.
A fajnie, że głosujecie, a...
Bo wiesz co, bo on wybiegł do góry i ja pobiegłem za nim, no stałby na słupku, nie stał na słupku.
Chłopie, metoda dedukcji, padł frag w elektryku, było dwóch, tylko dwóch, killer i ciało, do tego były dwie osoby na adminie, dwie osoby na ofisie, to byś mógł cztery osoby wyklirować z tego. I byś miał mniejsze grono podejrzanych.
Ale nie, bo wiecie o co chodzi, ja pobiegłem za tatą, gdyby robił ten słupek...
Ale ja słupek robiłem przy weaponsach, jakbyś mi się nie wcinał, to bym dał radę to powiedzieć. Tylko z bomby mówić, że na mnie głosujesz.
Ja jako impostor dalej na żółtego.
Ja zagłosowałem na siebie.
Przypadkiem Dusia nie zgłosiła ciała i nie mogę powiedzieć nawet gdzie jest ciało, czy cokolwiek?
Nie robił słupka.
Mi się zdawało.
Tak.
Może się mylę, może jestem tuchedem.
Chciałem się powiedzieć tylko, nie?
Ja bym się nie zdziwił, jakby to był serwa.
Tak jak mówię, może się mylę, może jestem tuchedem, ale no to mi się składa w całość. I z pierwszej rundy. Kurczę, ja mam zawsze tak, że jak wyrzucam jakąś osobę, to mam jakieś takie lekkie obawy, że może jednak się pomyliłem. Też w tym przypadku, no, wiele wskazywało na to, że jednak to był on. O, pozamykały się drzwi na O2. Nie, tego koła to nie robię teraz. Office i laboratory. No to ja sobie pójdę do specimena. To wy się tutaj zabijcie, a ja sobie zrobię zadanka. Mam tylko numerki. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kogo ja tu zostawiałem? Pomarańczowy tu był. Kowitczos. O, panku wybiegł z dołu? Vampire wybiega. Się wbiega. Panku nie ma. Na security ktoś. Się kamery świecą? Świecą się. Pomarańczowy nie żyje. To jest panku. To będzie panku. Tak mi się wydawało, że on jakby od lewej strony z wenta wybiegł, chociaż kurczę, raczej by mnie widział, jak ja, że ktoś jest w specimenie. Raczej by widział.
Gdzie?
Frog.
No myczku, byczku.
No, panie żaba, nie tym razem.
No byczku, byczku,
A.
Panie żaba,
Kowitczos
Gdzie?
panie żaba.
zabił na... Ale wiesz co ci...
Ciało jest na tym, na adminie.
Ale wiesz co? Poczekaj, Kowitczos, wiesz co? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kto zabił, ale fajnie, że się przyznałeś, wiesz? <laughs> Bo były
A ja widzę, kto odbiega. Ja widziałem, kto odbiega.
zgaszone światła były, zgaszone światła były.
No przyjacielu, przebiegałeś przeze mnie. No niestety.
Kto był na kamerach? Kto był na kamerach?
Nie wiem.
Powiem tylko tyle, bo widziałem, że Kowitczos wbiegał do dekontaminacji, chciał po prostu uciec.
Słuchaj, Frogu, ej, ja coś mogę ciekawego powiedzieć.
Tak. No jasne.
Zaśmierdziało mi to, że po ciemku wybiegałeś tam od dołu, ale skoro tutaj jest walka między ty a COVID-czosem, którego podejrzewam od pierwszej rundy, bo skłamał
Nie, wiesz co? Wiesz co, bo ja od...
w pierwszej rundzie, to już dla mnie się nie liczy, co się stało.
Nie kłamałem w pierwszej rundzie, i kill też nie kłamie, niestety.
Jolka, ja w momencie, kiedy zgasły światła, ja wiedziałem, że killer najprawdopodobniej będzie się dziś czaił, żeby mieć ucieczkę i poszedłem sobie kołowrotek ostatni tam zrobić.
Mhm.
No to nie wiem. Ja tam tylko zajrzałem, żeby sprawdzić. Tak właśnie odbiegasz i tak się trochę obsrałem.
Ale spoko, ja powiem tylko tyle. Ja widziałem, że ktoś tylko zabił i uciekł do deko. Fajnie, że się Kowiczos przyznałeś.
No ja dobrze widziałem, wbiegam sobie na admin.
No spoko, no ja cię nie widziałem, ale ty mnie widziałeś, były światła zgaszone.
No widziałeś mnie, niestety przebiegaliśmy równo przez siebie.
W pierwszej rundzie już żółty powinieneś wylecieć za to, że cię panku nie mijała, wbiegałeś od lewej. I kłamiesz.
Jak dla mnie to frog będzie, ale no.
Ciekawe, czy tata był pierwszym, czy z koniec? No, Essa.
O,
Wiedziałem, wywaliłem obydwu.
Kto dał na Froga jako drugi?
Wywaliłem dwóch impostorów.
Nie wiem, XD. Dla mnie to śmieszne, mówię, że robiłem słupek przy weaponsach, a ty mówisz, że nie robiłem i wszyscy na mnie znowu głosują.
A, ojca.
Ja zagłosowałem na froga, bo tak mi się coś nie zgadzało trochę, ale...